W zadaniu czwartym musimy skorzystać z tego, że funkcja jest liniowa, czyli będziemy mieli wzór f od naszego x to jest ax dodać b. Jeżeli jest rosnąca, no to nasze a jest większe od zera. Jeżeli jest malejąca, to gdy nasze a jest mniejsze od zera oraz jeżeli jest stała, no to a jest równe 0. W takim razie w podpunkcie a mamy f od naszego x i to jest równe m dodać 1 druga x i mamy minus 7. W takim razie obliczmy najpierw, jeśli funkcja jest rosnąca, no to będziemy mieli to, co jest przy x, czyli mówimy znowu o tym naszym a, to jest o to chodzi, czyli mamy m plus 1 druga musi być większe od zera, w takim razie m musi być większe od minus 1 drugiej. W takim razie możemy narysować sobie to na osi. Mamy kółeczko otwarte, mamy minus 1 druga, czyli to idzie w tamtą stronę. W takim razie m będzie należał do przedziału otwartego od minus 1 drugiej do plus nieskończoności. Sprawdźmy teraz, jeżeli będzie to funkcja malejąca. Czyli mamy m plus 1 druga jest mniejsza od zera, czyli m jest mniejsze od minus 1 drugiej. Rysujemy nasz przedział, żeby łatwiej nam było określić. Mamy kółeczko otwarte, minus 1 druga i to idzie w tamtą stronę. Czyli m będzie należało do przedziału od minus nieskończoności do minus 1 drugiej. Natomiast jeżeli będziemy mieli, że jest stała, no to m plus 1 druga jest równa 0, czyli m będzie równe minus 1 druga. I tutaj mamy wszystko. Przejdźmy zatem do podpunktu b. F od naszego x to jest równe 6 minus 2 trzecie m, w nawiasie mamy x plus 9. Czyli znowu my określamy z tego, co stoi przy x, czyli z naszego nawiasu. W takim razie, jeżeli będzie funkcja rosnąca, to mamy 6 minus 2 trzecie m to będzie większe od zera, czyli 6 jest większe od 2 trzecie m. Mnożymy przez odwrotność, czyli mamy 3 drugie, będzie to 9 jest większe od m. W takim razie możemy zapisać, że m jest mniejsze od dziewiątki. Na naszej osi zaznaczamy, kółeczko mamy otwarte, punkt 9, idzie w tamtą stronę, czyli m będzie należało do przedziału od minus nieskończoności do 9. Jeżeli będzie to funkcja malejąca, to 6 minus 2 trzecie m jest mniejsze od zera, czyli będziemy mieli, że 6 jest mniejsze od 2 trzecich m. Mnożymy przez odwrotność, czyli 3 drugie, czyli 9 będzie mniejsze od m. M jest większe od 9.
Na naszej osi zaznaczamy, mamy 9, czyli idzie w tamtą stronę. W takim razie m należy do przedziału otwartego od dziewiątki do plus nieskończoności. I funkcja stała, czyli przyrównujemy ją do zera, zatem 6 minus 2 trzecie m jest równe 0, 6 jest równe 2 trzecie m, mnożymy przez odwrotność, czyli 3 drugie, 9 jest równe m, możemy zapisać, że m jest równe 9.